Pierwsze słowa tego hasła pojawiły się na ustach wielu Polaków w chwilach, gdy oglądali kolejne wystąpienia Wołodymira Zełenskiego. Prezydent Ukrainy od początku wojny otrzymał od Polski nie tylko bezwarunkowe wsparcie militarne, gospodarcze i społeczne, ale także coś więcej – autentyczne serca zwykłych obywateli. Polacy otworzyli swoje domy, swoje portfele, swoje szkoły i szpitale, wierząc, że solidarność to nie puste słowo, ale realny czyn. Jednak z biegiem miesięcy pojawiło się pytanie, czy ta ofiara została kiedykolwiek należycie doceniona. Zełenski wielokrotnie powtarzał słowa o wielkiej przyjaźni polsko-ukraińskiej, ale gdy przychodziło do realnych decyzji, ton jego wypowiedzi zmieniał się. W Kijowie coraz częściej padały zdania, które brzmiały jak roszczenia, a nie jak wdzięczność. Zamiast dziękujemy pojawiało się musicie. Zamiast uznania dla gigantycznej pomocy, którą Polska świadczyła od pierwszego dnia wojny, słyszeliśmy coraz ostrzejsze żądania i oskarżenia. I wtedy narodziła się w Polsce frustracja, a w przestrzeni publicznej coraz częściej powtarzano słowa „to nie nasza wojna”. Trudno się dziwić. W ciągu kilkunastu miesięcy przez Polskę przewinęły się miliony uchodźców. Państwo polskie wydało miliardy złotych na pomoc socjalną, opiekę zdrowotną, edukację dzieci ukraińskich, transport i mieszkania. Polskie społeczeństwo organizowało zbiórki, wysyłało konwoje humanitarne, kupowało drony i sprzęt wojskowy. To była mobilizacja na skalę, jakiej nie widziano od czasów Solidarności. A jednak zamiast poczucia wdzięczności z Kijowa coraz częściej płynęły komunikaty, które brzmiały jak reprymendy. Momentem przełomowym okazał się spór o zboże. Gdy Polska bacią broniąc własnych rolników zdecydowała się ograniczyć napływ ukraińskiego ziarna, Zełenski pozwolił sobie na publiczne ataki. Mówił o braku solidarności, o blokowaniu Ukrainy. Dla wielu Polaków było to jak policzek, bo jak można mówić o braku solidarności wobec kraju, który otworzył swoje granice szerzej niż ktokolwiek inny? Jak można oskarżać tych, którzy od początku wojny byli pierwszą linią pomocy? To właśnie wtedy hasło „to nie nasza wojna” zaczęło wybrzmiewać najgłośniej. Nie chodziło o to, że Polacy nagle stali się obojętni wobec cierpienia Ukraińców. Chodziło o świadomość, że Polska nie może być traktowana jak kraj, który ma obowiązek bez końca poświęcać swoje interesy. Każde państwo ma prawo do obrony własnego rolnictwa, własnej gospodarki, własnych obywateli. Polska, jak przypominał wielu polityków, nie jest kolonią, która ma słuchać rozkazów z Kijowa. Polacy czuli się wykorzystani. Podczas gdy Zachód długo kalkulował, co się bardziej opłaca, to Polska bez wahania wysyłała broń, amunicję, czołgi i transportery. Polskie fabryki pracowały dniami i nocami, by dostarczać sprzęt dla walczącej Ukrainy, a jednocześnie w Brukseli to Polska była atakowana za brak praworządności, A z Kijowa płynęły oskarżenia o zdradę Solidarności. Czy można się dziwić, że w polskim społeczeństwie narastał gniew? To nie nasza wojna. To zdanie było nie tylko emocjonalnym hasłem, ale i próbą obrony zdrowego rozsądku. Polacy zaczęli zadawać pytania, ile jeszcze możemy udźwignąć? Ile miliardów wyda państwo, zanim zacznie brakować na własne potrzeby, na szpitale, szkoły, mieszkania? Czy naprawdę naszym obowiązkiem jest ponoszenie wszystkich kosztów, podczas gdy inne państwa chowają się za parawanem dyplomacji i deklaracji? Zełenski zamiast próbować zrozumieć te obawy, często reagował arogancją. W swoich wystąpieniach potrafił mówić o braku wdzięczności Zachodu, ale w tych słowach nigdy nie podkreślał wyjątkowej roli Polski. Dla Polaków to była gorzka lekcja. Okazało się, że przyjaźń deklarowana na początku wojny była bardziej jednostronna, niż ktokolwiek przypuszczał. I tu pojawił się głos Nawrockiego, który w kilku mocnych zdaniach powiedział wprost: Polska pomagała i będzie pomagać, ale Polska nie da się poniżać. To było jak grom z jasnego nieba. Wreszcie ktoś odważył się powiedzieć, że pomoc nie oznacza rezygnacji z własnej godności, że solidarność to nie jest ulica jednokierunkowa, w której tylko Polska ma obowiązki, a Ukraina ma tylko prawa. Ten moment wstrząsnął opinią publiczną. Dla wielu obywateli to był pierwszy raz, gdy ktoś na tak wysokim szczeblu powiedział na głos to, co myśleli od dawna. Polska nie może pozwolić, by była traktowana jak służebnica cudzych interesów. Polska ma prawo bronić swoich granic, swojej gospodarki i swoich obywateli. Hasło „to nie nasza wojna” stało się nie tylko wyrazem frustracji, ale i symbolem nowej postawy. Postawy, która mówi: pomagamy, bo jesteśmy solidarni, ale nie pozwolimy, by ktoś nami pomiatał. Polska nie jest naiwnym krajem, który daje wszystko i nic nie oczekuje w zamian. Polska jest państwem dumnym i suwerennym. Z czasem coraz więcej Polaków zaczęło dostrzegać, że w relacjach z Ukrainą brakuje podstawowej równowagi. Polska od pierwszego dnia wojny stała się główną bazą humanitarną i wojskową dla Kijowa. To przez polskie lotniska i drogi szły dostawy broni z całego świata. To polscy rolnicy oddawali swoje magazyny i infrastruktury, by pomóc w transporcie ukraińskiego zboża na rynki światowe. To Polacy, zwykli obywatele, przyjęli miliony uchodźców pod własny dach. A jednak w wypowiedziach Zełenskiego i jego współpracowników coraz częściej dominował ton roszczeniowy. Kulminacją był moment, gdy prezydent Ukrainy wystąpił na forum międzynarodowym i wprost oskarżył Polskę o działanie przeciwko Solidarności. Wystarczyło jedno zdanie, by w Warszawie zawrzało. Politycy, nawet ci najbardziej dotąd proukraińscy, zaczęli mówić o braku wdzięczności. Rolnicy, którzy miesiącami ostrzegali, że masowy napływ ukraińskiego zboża niszczy polskie rynki, poczuli, że ktoś wreszcie ich wysłuchał. W mediach społecznościowych hasło To nie nasza wojna zaczęło trendować na pierwszym miejscu. I rzeczywiście dla wielu Polaków wojna zaczęła być ciężarem nie tylko moralnym, ale i materialnym. Inflacja, rosnące ceny energii, brak mieszkań, przeciążone szkoły i szpitale. Wszystko to sprawiało, że społeczeństwo pytało, czy naprawdę możemy nieść ten ciężar sami. W dodatku, zamiast słyszeć słowa uznania, musieliśmy oglądać Zełenskiego, który w tonie pretensji domagał się coraz więcej. Nie chodziło już tylko o zboże. Dochodziły sprawy transportu, ceł, dotacji, polityki energetycznej. Polska, zamiast być traktowana jak najwierniejszy sojusznik, często stawała się wygodnym chłopcem do bicia. Polacy muszą to zrobić, bo nie mają wyjścia. Takie opinie pojawiały się w zagranicznych mediach powtarzających narrację z Kijowa. Tymczasem w Polsce narastało poczucie krzywdy. Głos sprzeciwu najgłośniej wybrzmiał ze strony rolników. Widać to było szczególnie na protestach w całym kraju, od Podkarpacia po Wielkopolskę. Rolnicy wyjeżdżali na ulice traktorami, blokowali przejścia graniczne i mówili wprost: nie możemy być ofiarą cudzej wojny gospodarczej. To oni pierwsi powtarzali zdanie, które potem podchwyciła cała Polska. To nie nasza wojna. Politycznie sytuacja była coraz trudniejsza. W Brukseli starano się rozgrywać spór między Warszawą a Kijowem, próbując zmusić Polskę do cofnięcia decyzji o obronie własnego rolnictwa. Zełenski zamiast rozmawiać z Polakami partnersko, wolał szukać wsparcia w instytucjach unijnych, często kosztem polskich interesów. To bolało najbardziej, bo przecież od samego początku to Warszawa była jego największym adwokatem w Europie. W tym wszystkim nie brakowało także głosów zwykłych ludzi, którzy odczuwali realne konsekwencje kryzysu. Pomagaliśmy ile mogliśmy, ale teraz sami zaczynamy tonąć. Mówili mieszkańcy przygranicznych miasteczek, gdzie ceny mieszkań poszybowały w górę, a lokalne urzędy i szkoły pękały w szwach. Nie możemy być wiecznym bankomatem dla innych, dodawali przedsiębiorcy, którzy zmagali się z rosnącymi kosztami i brakiem wsparcia. Kiedy Zełenski pozwolił sobie na kolejny komentarz, w którym zasugerował, że Polska gra przeciwko Ukrainie, miarka się przebrała. Nawrocki wówczas wyszedł na mównicę i powiedział wprost: Polska nie będzie państwem, które poświęca własnych obywateli tylko po to, by inni mogli budować swoje narracje. Polska nie klęka i Polska nie pozwoli się obrażać. Te słowa wywołały owacje, a w sieci rozlała się fala poparcia. Dziennikarze z Z Zachodu zauważyli, że po raz pierwszy Polska tak otwarcie i zdecydowanie odpowiedziała Kijowowi: to nie nasza wojna. To hasło, które dla wielu było aktem buntu przeciwko wykorzystywaniu Polski, stało się symbolem suwerennej polityki. Na Zachodzie reakcje były mieszane. W Berlinie i Paryżu próbowano udawać, że nic się nie stało, ale w kuluarach dyplomaci przyznawali, że Polska powiedziała głośno to, o czym po cichu myślało wielu. Nawet w Stanach Zjednoczonych zaczęły pojawiać się głosy, że to właśnie Warszawa najwięcej poświęciła i że Kijów musi wreszcie to docenić. Zełenski tymczasem reagował coraz ostrzej. Każda krytyka z Warszawy spotykała się z ripostą.
Jakby Kijów nie potrafił przyjąć do wiadomości, że Polska ma własne interesy i granice wytrzymałości. Polacy jednak coraz częściej powtarzali: pomogliśmy, zrobiliśmy swoje, ale nie pozwolimy, żeby nami gardzono. Kiedy emocje po słowach Nawrockiego opadły, stało się jasne, że Polska wkroczyła w nowy etap swojej polityki. Relacje z Kijowem nigdy nie miały już wyglądać tak samo. Sondaże opublikowane w kolejnych tygodniach mówiły jednoznacznie. Poparcie dla Ukrainy jako ofiary agresji wciąż było wysokie, ale sympatie wobec Zełenskiego gwałtownie spadły. Jeszcze rok wcześniej traktowany był niemal jak bohater. Dziś coraz częściej postrzegano go jako polityka, który zapomniał, kto naprawdę podał mu rękę w najtrudniejszym momencie. W mediach zaczęły pojawiać się artykuły z pytaniami, czy Polska jest jeszcze przyjacielem Ukrainy, czy tylko wygodnym narzędziem. Kiedy Kijów zacznie doceniać Warszawę? Czy naprawdę warto było aż tyle poświęcać? Coraz częściej komentatorzy podkreślali, że Polska nie może być zakładnikiem cudzych oczekiwań. Na ulicach to niezadowolenie przybierało konkretną formę. Rolnicy dalej protestowali, blokując granice i domagając się twardej polityki wobec ukraińskiego importu. Przed Sejmem pojawiały się transparenty z hasłami „Pomagaliśmy, ale nie kosztem naszych dzieci. Polska nie jest służącą, to nie nasza wojna”. Te obrazy obiegły światowe media, które zaczęły dostrzegać, że polskie społeczeństwo osiągnęło granice wytrzymałości. Nawrocki zamiast unikać trudnych tematów postanowił stanąć wprost po stronie Polaków. W swoich wystąpieniach coraz częściej mówił o tym, że Polska jest krajem, który pomaga, ale ma też własne interesy. Solidarność, tak, ale nie kosztem własnej suwerenności, powtarzał. Te słowa padały nie tylko w Warszawie, ale i w czasie zagranicznych wizyt. Dziennikarze zauważyli, że gdy prezydent wypowiadał się w Berlinie czy Brukseli, na sali zapadała cisza. Nie dlatego, że mówiono banały, ale dlatego, że głos Polski brzmiał nagle dużo mocniej niż wcześniej. W Brukseli zaczęto szeptać, że Polska staje się niewygodnym sojusznikiem. Ale w rzeczywistości oznaczało to coś innego. Polska wreszcie przestała być petentem. Nie prosiła, nie tłumaczyła się, nie przepraszała za swoje decyzje. Stawała na forum i mówiła jasno: zrobiliśmy najwięcej, a skoro inni milczeli, to my mamy prawo mówić najgłośniej. To podejście zmieniało układ sił w całej Europie. W Waszyngtonie reakcje były ostrożniejsze. Amerykańscy dyplomaci wiedzieli, że Polska odegrała kluczową rolę w utrzymaniu dostaw dla Ukrainy, ale jednocześnie rozumieli, że nie da się w nieskończoność naciskać na Warszawę. Polska poniosła największe koszty. Polska ma prawo domagać się szacunku, napisał jeden z komentatorów w Washington Post. Sam Zełenski, zamiast spróbować załagodzić kryzys, pogrążał się w coraz bardziej emocjonalnych wystąpieniach. A Polacy odbierali to jako potwierdzenie, że Kijów nie rozumie, czym jest wdzięczność. Tymczasem w Polsce coraz głośniej mówiło się, że przyszłość kraju nie może zależeć od humorów prezydenta Ukrainy. Kulminacją był moment, gdy Nawrocki odwiedził jednostkę wojskową na wschodzie Polski. W otoczeniu żołnierzy na tle biało-czerwonej flagi wygłosił krótkie, ale pamiętne słowa.
Polska była i będzie bezpieczna, bo nigdy nie pozwolimy, aby nasze granice były zagrożone. Ale pamiętajcie, my walczymy o Polskę, nie za innych. To nie nasza wojna, to nasz obowiązek wobec własnego narodu. Te zdania obiegły media w kilka godzin. Hasło „To nie nasza wojna” nabrało nowego znaczenia. Nie jako wyraz obojętności, ale jako symbol świadomości narodowej. Polska jasno mówiła: będziemy bronić naszych granic, naszego bezpieczeństwa i naszej godności, ale nie pozwolimy, by ktokolwiek z zewnątrz dyktował nam, jak mamy żyć. W całym kraju rozległy się brawa. Media społecznościowe zalała fala komentarzy. Wreszcie ktoś powiedział to głośno. Polska nie jest cudzym zakładnikiem. To nasz czas, by być sobą. Nawet krytycy przyznawali, że Nawrocki wyraził coś, co czuła większość społeczeństwa. Tak zakończył się etap złudzeń. Polacy zrozumieli, że ich dobroć i solidarność nie mogą być wiecznie nadużywane. Polska stała się symbolem, krajem, który pomaga, ale też potrafi powiedzieć dość. A hasło „To nie nasza wojna” pozostało jako motto nowej epoki. Epoki, w której Polska mówi własnym głosem, patrzy w przyszłość z odwagą i przypomina całemu światu, że szacunek jest fundamentem każdej prawdziwej solidarności.